To nie jest merytoryczny podział, jest polityczny, co potwierdził w naszym województwie wojewoda Dajczak w swoim komentarzu. Zresztą media narodowe rozpisują się na ten temat. Niestety w regionie lubuskim zmniejszono nam alokację. Według algorytmu, który został przyjęty na początku, tej, w tej podstawie mieliśmy siedemset trzydzieści siedem milionów euro, liczyliśmy na dziewięćset osiem, ponad dziewięćset osiemdziesiąt milionów euro, otrzymaliśmy o sto dwadzieścia milionów mniej. Prawda też jest taka, że nie dostaliśmy najmniej w Polsce. Kwotowo to tak wygląda, bo jesteśmy najmniejszym województwem, ale w przeliczeniu na mieszkańca per capita y, mamy ósme miejsce y, w, w Polsce. Nie zgadzamy się z tym, co przedstawiłam podczas konwentu marszałków wczoraj. Y, Pan minister Buda oczywiście przyjął to nasze stanowisko. Zresztą stwierdził sam, że widzi możliwość rekompensaty dla pokrzywdzonych województw w programach krajowych.
Wskazywałem podczas środowego spotkania w Warszawie w gronie marszałków na specyfikę województwa lubuskiego, która wskazuje na wiele analogii do regionów wschodnich, które objęte są dodatkowym, dodatkowym specjalnym programem. Województwo lubuskie, milionowy region, wprawdzie w Europie wcale nie taki mały, ale w Polsce otoczony przez znacznie większe regiony tutaj na ścianie zachodniej. Uważam jednak, że powinniśmy tych środków otrzymać nieco więcej i liczę, że tak się jednak ostatecznie stan- stanie. Natomiast absolutnie nieprawdziwe są wszelkie tezy mówiące o tym, że jesteśmy na szarym końcu, mamy najmniej pieniędzy i że ktoś coś zawalił. Co więcej, uważam, że ci, którzy twierdzą, że zostało popełnione jakieś zaniechanie, czy ktoś coś właśnie zawalił, robią to z pełną świadomością tego, że to są bardzo nieuprawnione, powiedziałbym nawet nikczemne tezy.
Bez wątpienia te zarzuty, które w dzisiejszej prasie pojawiają się dotyczące tego, że zarząd kontestuje linię rządu, kontestuje działania rządu, że to wpływa na wysokość środków, które otrzymaliśmy z budżetu Unii Europejskiej, to mają o tym decydować o podziale środków obiektywne kryteria uwzględniające potencjał społeczno-gospodarczy poszczególnych regionów i ten potencjał ma decydować oczywiście o transferach środków z budżetu Unii Europejskiej. To chcę poruszyć w piśmie do Komisji Europejskiej, pokazać, jak nieobiektywny jest to proces, jak nieuczciwe są prezentowane dane i oczywiście odpowiedź, którą otrzymam od Komisji Europejskiej, upublicznię, przekażę, spotkam się z państwem i będę opowiadał, jaka jest decyzja Komisji Europejskiej, w jaki sposób odniesie się do danych i podziału środków zaprezentowanych przez pana ministra Waldemara Budę.